Rodzina Włochów nauczyła mnie tego triku. Tylko w ten sposób gotują makaron. Pokrój ugotowany makaron na drobne kawałki i włóż do miski. Dodaj pokrojoną w małe kostki mozzarellę. W osobnej misce rozbij 4 jajka. Dopraw czarnym pieprzem i solą. Wymieszaj trzepaczką. Wlej jajka do miski z makaronem. Dobrze wymieszaj szpatułką. Pokrój boczek na drobne kawałki. Podsmaż na suchej patelni. Wlej mieszankę makaronu i jajek. Rozprowadź równomiernie i wyrównaj powierzchnię szpatułką. Smaż pod przykryciem przez 5 minut. Odwróć na drugą stronę. Dodaj kostki mozzarelli. Smaż jeszcze 5 minut. Obierz kilka ząbków czosnku i włóż do pojemnika blendera. Dodaj majonez. Oddziel białko od żółtka. Włóż żółtko do blendera. Dodaj starty parmezan, wodę, oliwę z oliwek, świeżo wyciśnięty sok z połowy cytryny, cukier, sos sojowy, musztardę, czarny pieprz i sól. Zmiksuj sos do uzyskania jednolitej konsystencji. W zależności od preferencji kulinarnych przepis można dostosować, wybierając makaron pełnoziarnisty, dodając szynkę lub zastępując mozzarellę innym rodzajem sera.